Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak, witam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie, witam w programie Mówiąc Krótko i dzisiaj otwieranie na ekranie. A będziemy otwierać przesyłkę z wydawnictwa, z wydawnictwa A A. Tak ona wygląda. Jeszcze nie otwarta, jest dość ciężka. Powiem szczerze, że nie wiem, co się znajduje w tej przesyłce i za chwilę ją otworzymy. A nim ją otworzymy, króciutko dziękuję za wszystkie kolejne subskrypcje, polubienia i udostępnianie linków. Jestem Państwu za to bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że do końca kwietnia przekroczymy już siedemset subskrypcji, a nawet, że będzie tych subskrypcji dużo, dużo więcej niż siedemset. Mam nadzieję, zobaczymy, czy to się tak stanie. I przypominam, że jeśli komuś się podoba to, co autor robi, to może zafundować autorowi kawkę. Link pod spodem w opisie. I przystępujemy do otwierania tej przesyłki. Cóż to takiego? Dosyć ciężka, jakby ktoś tam wepchał cegłówkę. Zobaczymy, może to jakaś potężna księga. Nie wiem, naprawdę nie wiem. I zaraz się okaże. Ściągamy pierwszą warstwę. Jest tutaj taki pasek do otwierania? Nie, to nie z tej strony. Ok, rzucimy to na ziemię na razie. A może z tej strony. Jak widzą Państwo, troszeczkę to potrwa. A, jest, chyba znalazłem. Troszeczkę był ukryty ten pasek. I proszę Państwa, tak, to jest jedna duża księga. Już wyjmuję, już wyjmuję. I proszę Państwa, wydawnictwo A A, oprócz książek, nazwijmy to normalnych, cokolwiek to znaczy, wydaje też komiksy. I tutaj mamy, proszę Państwa, komiks. Komiks, Biblia w takiej postaci. I to już jest kolejny komiks, jeśli się dobrze orientuję, jaki wydawnictwo A A wydało, jeśli chodzi o Biblię. Zaraz to rozpakujemy, bo jest zafoliowane. Tutaj się pewnie błyszczy, tak? O, tak to wygląda.
I już Państwu przedstawiałem, mówiąc krótko, między innymi komiks o świętym Andrzeju Boboli. Była to skromna rzecz w porównaniu do tej, a aczkolwiek nie skromna, jeśli chodzi o rysunki, tylko objętościowo. Ale nie ma się co dziwić, w końcu komiks, który jest oparty na Biblii, no, musi być siłą rzeczy obszerny. Dobrze, otworzyliśmy. Biblia. Boża historia od początku po wieczność. O, proszę bardzo. Pięknie się to prezentuje moim zdaniem. Jak już mówiłem, może już chyba kilkukrotnie, nie jestem jakimś szczególnym fanem komiksu, ale przyznam szczerze, że już tutaj na początku mi się to bardzo podoba. Z druga strona okładki, nim jeszcze wejdziemy. O, proszę. Mamy tutaj, żeby wpisać dedykację. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest z tej strony. Spis treści. I proszę bardzo, no, piękne, piękna ilustracja. Staram się to tak pokazać, żeby się światło nie odbijało. Przyznam szczerze, że bardzo mi się to podoba. Jeśli bym jako dziecko oglądał taki komiks, to chyba zostałoby to w mojej pamięci na bardzo, bardzo długo. I tu jeszcze kolejny fragment i jeszcze kolejny fragment. Wygląda to na Arkę Noego, jeśli dobrze widzę. Tak. Proszę bardzo. Dosyć też charakterystyczna kreska. Zaraz sprawdzimy, któż to tak zilustrował Biblię, przedstawił ją w komiksie. Może znajdźmy fragment dotyczący Nowego Testamentu, Ewangelii. Proszę bardzo. Tak. I teraz e, akurat otworzyłem w tym momencie na męce i ukrzyżowaniu Chrystusa. O, tak to jest przedstawione. I zerknijmy sobie na opis na okładce. Ciężka, ciężka księga, naprawdę. Byłem zaskoczony, kiedy, kiedy dostałem tę księgę. Notabene zganiłbym znowu kuriera. Nie chcę ich ganić, bo mają ciężką pracę, latając po tych wszystkich mieszkaniach, będąc narażonym też czasami może na atak psa albo wściekłego kota. Więc nie, nie, nie chciałbym ich ganić, ale zostawił mi kurier tę przesyłkę pod drzwiami.
co mogło kogoś pokusić. Zazwyczaj nic tutaj nie ginie, ale mogłoby się zdarzyć, że ktoś zauważyłby, że może tam jest coś ciekawego. Dobrze, nie przedłużam, czytam. Biblia przedstawiona w całkowicie nowy sposób, dzieło wybitnych autorów tworzących dla Marvel i D C Comics. Zachwycająca podróż po Piśmie Świętym, przyciągająca błyskotliwą, porywającą grafiką. Pełne życia i artystycznego polotu spojrzenie na stworzenie, historię Izraela, życie Jezusa i dzieje pierwotnego Kościoła. Ta komiksowa akcepta- adaptacja, przepraszam, Biblii posiadająca kościelne imprimatur, o, to jest ważne, że posiada kościelne imprimatur, naprawdę to jest ważne, bo są różne rzeczy, które z-, są naprawdę złe, które się ukazują we współczesnych czasach, więc jeśli ta księga ma kościelne imprimatur, to powinniśmy mieć nadzieję, że nie ma tutaj jakichś złych treści, które wypaczają przesłanie Ewangelii. Ukazuje prawdziwe i rzeczywiste Słowo Boże w niezwykle atrakcyjnej formie artystycznej. U dołu każdej strony znajdują się odniesienia do konkretnych fragmentów Pisma Świętego. I sprawdźmy, faktycznie, tak, tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj faktycznie to się odbija akurat, może na tej drugiej okładce. Faktycznie pod spodem są odnośniki. Jest to takim małym drukiem, więc to ciężko będzie pokazać, zwłaszcza przy tej kamerce. I cała opowieść, tak, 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 to już czytałem. Przedstawione wydarzenia, dialogi podążają ściśle za tekstem Biblii. I tutaj jest jak gdyby reklama ze strony księdza Sebastiana Koseckiego. Dając w ręce czytelników Biblię w komiksie, pozwala się im wejść zdecydowanie bardziej namacalnie w świat tej wyjątkowej treści, niż to było możliwe dotychczas. Warto dodać, że autorami są twórcy komiksów wydawnictw D C Comics oraz Marvel, co zdecydowanie przyciąga uwagę znawców komiksowej sztuki. sto sześćdziesiąt dziewięć historii biblijnych od Księgi Rodzaju po Księgę Apokalipsy to niezwykła podróż, którą warto, żeby przeszedł każdy. Biblia, myślę, dla dzieci, ale, tylko nie, ale nie tylko dla dzieci, dla młodzieży, a też pewnie i dla dorosłych, bo wiem, że są fani tego typu, nazwijmy to, literatury, literatury obrazkowej. Nie wiem, jakie, jakich jeszcze można by określeń tutaj użyć. I widzę, że autor, autorzy mają bardzo ciekawą kreskę. Może jeszcze pokażę jakiś fragment, tak żeby się nie odbijało światło.
I rekomenduję to chyba ksiądz, którego kojarzę. Nie wiem, czy to nie jest, zdaje się, że jest to ksiądz, który robi dużo dobrego, natomiast nie wiem, czy jego sposób przekazu Ewangelii akurat, że tak powiem, wydaje mi się atrakcyjny. Natomiast z pewnością potrafi trafić do młodzieży, jeśli to jest ten duchowny, o którym myślę. I proszę Państwa, jeśli ktoś lubi komiks, jeśli ktoś ma dzieci i chciałby w atrakcyjnej formie przekazać im czy wpoić im historie biblijne, to myślę, że jest to bardzo atrakcyjna forma. I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Zbliżamy się do pierwszych komunii świętych, jeśli się nie mylę. Więc jest to też ciekawy pomysł na prezent. Naprawdę taka księga, myślę, że wielu, wielu, wielu młodym ludziom, dzieciom utkwi też w pamięci. Jak mówię, nie jestem, nie jestem fanem komiksu, aczkolwiek doceniam tę formę, dlatego że wydaje mi się, jeśli ilustracje, jeśli <clears throat> sposób wyobrażenia przez artystę jest atrakcyjny wizualnie, to też taka historia ma szansę lepiej zapisać się w pamięci. I z tego względu wydaje mi się, że komiks może być znakomitą też sprawą, znakomitym sposobem zainteresowania, zwłaszcza młodych ludzi, historiami biblijnymi, ale także, jak sądzę, nie tylko młodych ludzi, bo są przecież też dorośli fani komiksu i może ktoś, kto taką Biblię w obrazkach, Biblia Pauperum, tak to się chyba nazywało po łacinie, czyli taka Biblia jak gdyby wyobrażona obrazkami dla tych, którzy nie potrafili czytać. Tutaj oczywiście trzeba też czytać, ale taka, taka Biblia może też spełnić swoją rolę ewangelizacyjną i może kogoś zachęcić do sięgnięcia po samo Pismo Święte. I to tyle na dzisiaj. Ogromnie Państwu dziękuję za uwagę i proszę o kolejne polubienia, subskrypcje, udostępnianie linków, a także jeśli Państwu się podoba ten odcinek, inny odcinek, mówiąc krótko, czy poprzednie odcinki, może wszystkie, może wybrane, to można autorowi to wynagrodzić, stawiając mu wirtualną kawkę. Link w opisie pod spodem.
Jest to bardzo proste, a ja będę też wdzięczny za wszelkie wsparcie, aby ten kanał mógł się rozwijać i promować dobrą książkę katolicką, konserwatywną, a także taką, w której można znaleźć piękno, prawdę i dobro. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem!